Let's remix it.
Witam was wszystkich, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Grand Theft Auto Online. Ja jestem Piechol i w dzisiejszym odcinku za cel stawiam sobie zarobienie pięćdziesięciu tysięcy.
I'll get back to work.
pięćdziesiąt tysięcy dolarów w dwadzieścia minut, czyli przez cały czas trwania tego odcinka, więc zaczynamy od razu z grubej rury. Sprzedajemy pierwszy samochód do Los Santos Customs. O kurde, ten gracz tam na skrzyżowaniu troszeczkę mi się nie podobał, może chcieć mnie zabić. No ale dobra, no to teraz nie muszę się uciekać tylko do niektórych metod zarabiania, mogę po prostu wykorzystywać wszystkie, byle zarobić odpowiednią sumę w tym odcinku. Zaczynamy od trzech tysięcy sześciuset dolarów. Fajnie, dobra, dobry początek. Dobry początek rzeczywiście. Dobra, no to tak. Ee... A, on już wjechał do środka nawet. Można by go spróbować zabić, ale nie. Czas nagli, czas nagli! Ale nie, to jest mój motor po lewej, jak widzicie, i nie mogę sobie wezwać mojego gauntleta. Nie, dobra. Najmniej wyróżniający się chciałem powiedzieć, no ale weźmiemy już to pomarańczowe i tam widzę raz, że widzę zielony pojazd, dwa, gościu z nagrodą, a nawet dwóch takich gości. Ko- siedem tysięcy kolejne do zgarnięcia. Ej, dobra. Z racji tego, że zielony pojazd jest chyba przejęty przez gościa z trybem pasywnym, co jest troszeczkę dziwne. Aha, jeszcze za mnie też nagroda. No, to utrudnia. A tak w ogóle, poprzedni challenge, ten, który uważałem za skompletowany od Zielona, Zielona Zielińskiego. No niestety kicha, bo tam jeszcze był taki mały dopisek, że mam być w swoim samochodzie. Czyli wykonałem go połowicznie. Zabiłem jednego z auta, przy drugim wysiadłem. No kurde, no za bardzo się podpaliłem, że się uda na sam koniec. No ale teraz, przy okazji, tak się trafiło, że mam drugą okazję, żeby spróbować. Inaczej, są goście z nagrodą na swoją głowę, to ci inni pewnie myślą, że tylko na tamtych będę polował, a bardzo się mylą. Bo mam też inny challenge. Zupełnie inny. Na przykład tak, po pierwsze, to zabić tego gościa. Ej, no kurde, no! No bez kitu, no przecież raz, że on nie powinien w ogóle wsiąść do tego pojazdu. On już tam powinien zginąć. Dobra, osuń się, osuń się, osuń się, dobra, to jest pierwszy. Cholera, no nie! Fuck! Aaaa! Na dwóch gości w jednym pojeździe, czego innego mogłem się spodziewać.
Dobra, jeden z nich martwy. Ale nie, nie, to mnie dalej wcale nie zbliża ani do jednego, ani do drugiego challenge'a. Jeden już, kurde, skopany. Nie, no chyba zielony będziemy musieli uznać, że tamten po prostu był połowicznie wykonany i tyle. A teraz się muszę skupić naprawdę na zarabianiu pieniędzy. Bo nagroda już zniknęła zresztą, to nie mogę podejmować twojego challenge'a. Jak na moment, szturmowy ma- powiększony magazynek w szturmowym S M G ja już mam. Mam go. Ale stop, moment, ej, on nie jest bliżej niż to. Nie, jest daleko. Nie jest wcale blisko. Kurde, pojazd, dajcie mi coś jeżdżącego. A tam pełno graczy się koło niego kręci, ten pewnie się wdrapał na jakiś dach, czy coś w tym stylu. No dobra, no póki co trzy tysiące sześćset na moim... Kurde, nie no, nawet nie zdążyłem tego wpłacić, no nie, fuck, kwota już się zmniejszyła.
Try a career.
No ale nie, no dobra, no muszę jechać tutaj.
Your job is to fire people or make
Ale kurde, on chyba jest autentycznie w środku.
funny jokes. Take the joy and pleasure out of the work
No to wow, super.
for a reason.
To proszę, wyznaczcie za mnie nagrodę i poklepię was tutaj wszystkich. A, no nie, dobra, no to zielony pojazd w takim wypadku. Dobra, bam w tego gościa, można z-, przypieprzyć od razu. Quilny Square cztery. No nie, dobra, śmierć na miejscu, dead, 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 dead. Albo nie.
As a human resources professional.
Ej, a może on tutaj po prostu jest? Może tutaj po prostu jest? Nie. Nie, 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 wcale nie. No ale okej. Mogę liczyć jeszcze na to, że jakiś gościu teraz walnie nagrodą. Za moją główkę. Tamten w ogóle nie zwrócił na mnie uwagi. Tu jest gościu na pauzie. Bum, cześć, witam. O kurde, za daleko cię przesunąłem, sorry. Nawet nie o to chodziło, ale ej, cicho, cicho, tamten, który jest w zielonym pojeździe, nagle wyszedł z trybu pasywnego. Można uderzyć w jego kierunku. Tam na pewno wpadnie jakiś pieniądz. Ale stop. Aha, tu mnie ktoś ściga. Niezauważenie. Okej, no to trzeba się teraz popisać. Umiejętnościami za kierownicą. Albo ich brakiem. Albo ich brakiem. Dobra. Możesz to powiedzieć oficjalnie? Brak? Nie, spokojnie, jeszcze się nie zaklinowałem. Jeszcze nie. Jeszcze trochę brakuje. Niewiele, ale brakuje. Dobra, moment, tutaj jakoś na pewno wyjadę. No. Szczęście. O kurde, ale gość akurat tutaj jest. Zwietrzył pismo nosem. Dobra, ale nie, no muszę się tam dostać do gościa. Przebije się? Nie. Oczywiście, że nie. To jedziemy tędy. Ale boję się, że on już ładnie przemalował sobie i właśnie dowozi do doków. A, Insane Jump, tak? Okej, dobra, ten też zaliczony. Jakieś pieniądze z tego tytułu?
Mm, nie. Dobra, ale muszę unikać śmierci. Jak ognia. No jest pan jakiś tam Twig. Nie no, Yogi. No co, no walnąłem w niego i mnie ścigał, no i proszę bardzo, no tak się kończy ściganie Superlamy, kiedy Superlama jest na tropie. Kiedy jestem w trakcie polowania. No tutaj na szczęście nie jest głęboko, ale i tak muszę stąd wyjechać, czym prędzej. Ale stop, moment, w ogóle on już jest w dokach, czy co? Co jest z tym gościem? No, kurde. Ej, ewentualnie mogę jeszcze spróbować obrabować po prostu. On chyba właśnie dostarczył, akurat dosłownie w tym momencie. No kurde, no ja tu nie zarobię pięćdziesięciu kafli. Tam jest gościu z nagrodą, jest bliżej. No ten już dostarczył, kurde, no ale nie, no on cały czas tam siedzi, no co za menda. Aaaa. O, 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 o. No właśnie, kurde, i tak się kończy stanie w miejscu, ej. Ta sama maska. No widzicie, niby ładnie zacząłem. trzy tysiące sześćset, niby było wszystko fajnie. A tu jak się okazuje, jednak wychodzi powoli jak zwykle. Czyli do kitu.
Is still the place where
Dobra, może ten koleś wyznaczy nagrodę za mnie i będę mógł znowu podjąć jeden z challenge'y.
a place that preaches environmental
No inaczej, no kurczę, no najszybszą metodą zarabiania tutaj jest naprawdę polowanie na graczy z nagrodami, to raz, dwa, dostarczanie samochodów Simeona.
suburban sprawl, no sense of
No i udział w wyścigach i tak dalej i tak dalej. No ale kurde, w wyścigach ja sobie nie daję rady. Gościu z nagrodą siedzi w domku, a pojazd Simeona został dostarczony przez gracza z trybem pasywnym praktycznie przez całą drogę, który wyłączył sobie będąc już w dokach.
San Andreas
No to wow.
by the San Andreas Tourism Board.
Okej, tutaj jest pan w sklepie. Cześć. A on kupuje, tak? <laughs> Już nie! Sorry, przerwałem. Te zakupy. Aj kurde, no dalej to nie... Ani grosz więcej na moim koncie, nic. Nie no, kamera filmowa tutaj też zupełnie nie pomaga. A taki na gang nie przysparzałem ani jednego dolka więcej na koncie. Dobra, inaczej. Nie mogę stracić na pewno tego, co mam. Jeżeli w ogóle łudzę się, że uda mi się zarobić chociaż dziesięć tysięcy w tym odcinku. Nie, ale najwyższa pora znowu zacząć zbierać siano, po prostu.
I właśnie tymi dwoma challenge'ami chłopaki daliście mi do zrozumienia, że no <laughs> tak nie wypada wręcz. Żeby z taką rangą śmigać z pustym kontem. Ej, skatepark. Kolejny, w tym jeszcze nie byłem. Ha. I korty, nie, no ładnie, ładnie, widzę. Dbają o to, żeby jednak San Andreas nie, nie było Fatville, tylko niektóre dzielnice. No nie, no ale co mi pozostaje? Naprawdę jechać w kierunku gościa z nagrodą i ewentualnie czatować. Aż wreszcie wynurzy swój, kurde, tchórzliwy łeb z kryjówki. I ten łeb mu uciąć przy samych barkach. A po prostu go odstrzelić, tak będzie bezpieczniej. Ale nie, no kurde, oni tam się wszyscy kręcą, więc on nie wyjdzie. Jeżeli z mieszkania, bo uwierzcie, mimo tego, że to jest osiemdziesiąty któryś odcinek, czy nawet późniejszy, dziewięćdziesiąty możliwe, to ja dalej nie wiem, jak wygląda wnętrze mieszkania i nie wiem, czy w, z tamtego punktu mamy wgląd do minimapy tego, co się dzieje wokół mieszkania. Więc sobie nie widzę powodu, dla którego miałoby takiego dostępu nie być. No bo przecież, kurde, no można spojrzeć, w, w, będąc w własnym domu, przez okno. O, tak się zabiliście. Bum. No chujowy respawn, koleś. Bardzo słaby respawn. Eee, o, kolejna nagroda! Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Super Lama is on his way. A to tamten, tak? No ale też wygląda, jakby gdzieś w domu siedział, no przecież... Po co? Ej, nie, stop, on się przemieszcza. Okej, zwracam honor. Jednocześnie ujmując sobie tą kraksą z drzewem. To było drzewo, tak? No. Trzech... O, cicho, cicho. No ale odcinek w połowie, cholera. No bez kitu. Ale no trzeba podjąć walkę, chociaż tyle. Dobra, pięć tysięcy tu, pięć tysięcy tam. Grosz do grosza będzie kokosza. Get cancer, spawn, killing noob, what? What? W ogóle po co ja to czytałem? Trzeba było tutaj zająć się tym panem. Cholera, dorwę go? Jedzie szybko, to prawda, ale czy to auto nie będzie w stanie jechać tak samo szybko? Dobra, to wiecie, co trzeba zrobić w tym wypadku? No zabić go! Aaaa, podziurawiłem mu opony. To na pewno. O, policjanci są ze mną w tej, w tej konkretnej sytuacji.
No kurde, zabij go! Komu? Komu? No dokładnie, mi. Dokładnie. Tylko czy mam przy sobie na pewno tą kwotę teraz? Tak, mam przy sobie więcej niż... O, fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Po pierwsze to wpłacić to na konto. Kurwa mać, szybko! Nie lista akcji. No actions. No! Maze Bank. Wpłać. Co to tylko pięć tysięcy, liczyłem na więcej, ale no dalej. Come on! No dalej! Nie dość, że po prostu ktoś mnie może teraz zabić, to jeszcze druga sprawa, czas w challenge'u leci. Okej, tu jest ktoś na tej dróżce właśnie. Siema. Eee, ale on mierzył do kogoś ze snajpy. Czyżby ten ktoś był na dachu? Nie. Ani trochę nie, ale moment. On był, ale na niższym. Gdzieś tu. Ej, no kurde! Przecież on tam zbyt nisko był, żeby mnie wyhaczyć. O. No dobra, dobra, spokojnie. Skoro nie kręci się w jakimś domu, no to jest do zabicia. No chyba, że tamten go teraz wykroi. E, nie. Pan Dredd daje sobie radę. I daje sobie tą radę bardzo dobrze nawet. Ale nie aż tak dobrze, żeby uciec przed moim shotgunem. Okej, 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 okej. Łowca nagród, Bounty Hunter. Dobra, tutaj wbiegnę sobie i wpłacę. Choć życia naprawdę zostało mało, fuksem naprawdę udało mi się to zdobyć teraz. Pyk. Kurde, dalej. Pyk, necik. Szybko. Pieniądze, usługi. Maze Bank. Główne menu. Wpłać. pięć tysięcy. Tak. Dobra. No tam się z Queenie Square pogryźli, panowie. A on raczej chciał polować na mnie. No lud! Strzelaj. Nie. Jednak nie. Okej. Nie chcesz strzelać, nie musisz. Ten gość już nie jest nic warty. Teraz nawet warto, powiem nawet w ten sposób tutaj zeskoczyć. Oczywiście nie dając się zabić. No, <laughs> kurde, no. Jednak się nie dało. Pozostaje jeszcze sześć minut tylko. Żeby dać radę z, z tym challenge'em. Ładna lipa. No. Nie no, Dread daje sobie radę, nie ma co po prostu stać i strzelać. Bo to się po prostu kończy zgonem. Dobra, właśnie tam przejechał. A nie, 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 nie. Nie interesuje mnie. Może Simeon będzie chciał ten pojazd. Odpowiednio przemalowany oczywiście. I tak dalej. No, Simeon, połasisz się na ten łakomy kąsek? Niestety nie.
No dobra, Dread tam jest, tak? Dobra, nie, nawet się nie będę z tą bawił teraz. Trzeba znaleźć szybko inną metodę na zarobienie pieniędzy. Tylko jak? Do Los Santos Custom odstawiłem już samochód. Zabiłem dwóch graczy z nagrodami. Kurde! No opcje mam bardzo zawężone teraz. Spożywcze? Serio? Myślicie, że dam radę uzbierać jeszcze plus minus trzydzieści pięć tysięcy? Mało prawdopodobne. Ej, gdzie on jest? Serio? Jedziesz tym? Serio? Nie, on tam był. Aha, nie no, kurde no! <laughs> Pan Hipolit. Ej, nie, ale serio, to gdzie on był w takim wypadku? Gdzie się pan schował? Okej, dobra. A! Przejął mój samochód, no co za menda. No co za menda. Ale spokojnie, jeszcze jest szansa na dorwanie go, bo tu jest sportowa fura. Karbonziara czy jakoś tak, tak? Aha. Tylko zahamowana niestety była ciężarówką. Dobra, może pan czerwony wyjdzie. No co wy na to? Ja bym się nie obraził na przykład. Bo to by jeszcze... Nie, no i tak już pięćdziesiąt tysięcy jest nieosiągalne, po prostu. <laughs> Nara! <laughs> Nie, no ale to musi być mój kill po prostu. Ej, nie, gdzie on jest? Ej, to jest jego samochód osobisty? Kurde! Jak on eksploduje, to ta kwota zostanie zmniejszona. To, co zdążyłem zarobić. Fuck! No właśnie, eksplodowało jego auto, nie? Boom. No powinien mnie trafić. Powinien mnie teraz trafić. Ej, ło. Co to, kurde, tajory? Ej, wo, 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 ej, panowie! Panowie! No ja wiem, że gościa podbiłem, że to jest nielegalne, to zaprzeczyło prawom fizyki. A w sumie, a może nie? Jak jest złożony przód tego samochodu? No nie, no nie powinieneś tak przy... Ej, ale w sumie on każdego tak podbija. Ej, nieźle. Ale dobra, podejrzewam, panowie, że wy nie jesteście warci wcale wiele. A w sumie dlaczego gościu z ciężarówki mnie nawet ścigał? Ej, łe, kurde. Why? Why?
Dlaczegoś tylko wzięliście? Ej, nie, serio, chyba zaraz, zaraz do niego zadzwonię, czy mnie wpuści do środka, to go zabiję. No dalej, wbijaj. No, dobra, tak się to robi. Eee, hmm. Nie mogę wejść na teren, bo ja jestem ścigany w cholerę, dobra. No ale zabijać innych graczy mogę, licząc, że ten nagle tutaj wyjdzie. Ale raczej nie, raczej niestety nie. Beton. Teraz dobra, nie dać się Dreadowi jeszcze zabić. Byłoby fajnie. Byłoby całkiem spoko. Pyk, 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 szybko. Nie inaczej, challenge z gatunku pieniężnych są fizycznie trudne. No bo ile udało mi się uzbierać? Bo zaraz minie dwudziesta minuta odcinka. No piętnaście, powiedzmy, bo tam jeszcze coś tam miałem na koncie. Kurde. Bez kitu. dwadzieścia dwadzieścia minut jestem w stanie uzbierać. Maksymalnie. Nie no, może trzydzieści, w porywach może trzydzieści. Ale to by nagrody musiały latać na prawo i lewo, musiałbym dostarczyć zielony pojazd Simeona w nienaruszonym stanie. A do tego dostarczyć do Los Santos Customs jakiś na samym początku, albo na końcu odcinka. I może trzydzieści byłbym w stanie wyciągnąć. Aaaa, kurde, nie lubię failować challenge. No autentycznie nie lubię. Nikt nie lubi przegrywać, nie? Wiadomo, playing for the fun i tak dalej, gramy dla zabawy, ale ja się dobrze bawię, jak wygrywam na przykład. Dziwne trochę, ale wiem. Tak jest. Tak jest w rzeczywistości. Aha, mój dom. Przyszły. Może. Kiedyś. Jak uzbieram, ale na pewno w tym tempie będzie z tym problem. To nie jest lepsze przypadkiem? Nie, i tak jeszcze nie mogę dostarczyć nawet do Los Santos Customs. Fuck. No ale dobra, no to na koniec odcinka mogę jeszcze rzucić okiem. Powiedzmy tutaj. W stronę lotniska zacząć się udawać, a tak właściwie w tym momencie mógłbym już skończyć. Dobra, to kochani, to trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Pozdro, cześć, hej! No i wybacz, Łukaszu, nie udało się. No, tobie się należą specjalne wyrazy ubolewania z mojej strony. Trzymaj się, pozdro, hej!